Kosmetyczny horoskop na 2023 rok. Baran. Ten rok to dla Ciebie dobry czas na testowanie nowości. Nie bój się odejścia od schematów, bo to właśnie w tym roku możesz odkryć hit, który odmieni Twoją pielęgnację. Szczególnie zainteresuj się wiosennymi nowościami. Byk. Skup się nie tylko na działaniu kosmetyku, ale też na przyjemności z jego stosowania. Ładne opakowania i ulubione zapachy pomogą Ci wnieść pielęgnację na jeszcze wyższy poziom. Lubisz otaczać się pięknem, więc nie odmawiaj sobie tego w kosmetykach. Bliźnięta. Postaw na swój upór. W tym roku kluczowa będzie dla Ciebie regularność, dzięki której poprawisz efekty pielęgnacji. Pamiętaj o maseczkach, bo to one pomogą Ci przeskoczyć pewne kosmetyczne trudności. Rak. Zdobądź więcej pewności siebie. Pomogą Ci w tym w szczególności produkty otulające skórę i poprawiające jej ogólną kondycję. Ceramidy to Twój tegoroczny najlepszy kosmetyczny przyjaciel. Lew. Błysk i blask to Twoi sprzymierzeńcy. W tym roku postaw na odżywki do włosów, które wydobędą z nich prawdziwą taflę. Możesz też zaszaleć. Odświeżony kolor włosów, odważny makijaż czy totalnie nowy zapach perfum pomogą Ci się w tym roku wyróżnić. Panna. Dobra organizacja może pomóc Ci rozwinąć swoją pielęgnację o kolejne etapy. Może w tym roku warto spróbować czegoś nowego, na przykład masek do skóry głowy albo bogatszej esencji zamiast zwykłego toniku. Obserwuj skórę i wyciągaj wnioski, bo to Twoja mocna strona. Waga. Wykorzystaj ten rok na poszerzanie wiedzy o pielęgnacji. W tym temacie jeszcze wiele może Cię zaskoczyć. Twoja skóra na pewno na tym skorzysta, bo nowe informacje poprowadzą do odkrycia czegoś, co zdecydowanie odmieni Twoją kosmetyczkę. Skorpion. Ten rok sprzyja zdecydowanym krokom. Być może to czas, aby rozpocząć kurację kwasami lub retinolem. A może planujesz jakiś kosmetyczny zabieg? Nie bój się postawić na mocne działania, bo w tym Twoja skóra może najlepiej się odnaleźć. Strzelec. W tym roku postaw na witaminę C. To ten składnik pomoże Ci na wielu płaszczyznach. To inwestycja na przyszłość, więc nie żałuj czasu na najlepszy dobór produktów. Chwila poszukiwań da lepsze efekty niż zakupy na ostatnią chwilę. Koziorożec. Jeśli masz swoje ulubione kosmetyki, to nie ulegaj chwilowym zachciankom. Jeśli planujesz zmiany, to staraj się wybierać produkty zbliżone do aktualnych ulubieńców. Nie odchodź od sprawdzonych substancji aktywnych, ale też daj szansę różnorodnym produktom, które je zawierają. Wodnik. W tym roku spróbuj przyłożyć się do większej regularności. Twojej skórze może brakować stabilizacji przez zbyt częste zmiany lub przerwy w stosowaniu produktów. Może dajesz kosmetykom za mało czasu, by pokazały swoją moc.
Ryby. Nie szukaj więcej wymówek i zacznij pielęgnację w kierunku, o którym już od dawna myślisz. Zamów kosmetyki, które chodzą Ci po głowie i nie odkładaj ich na później. Im szybciej zaczniesz testy, tym szybciej odnajdziesz swoje idealne produkty. Napiszcie w komentarzu, jaki jest Wasz znak zodiaku. Buziaki, pa!